Zamysł projektu Pomniki Polskiej Filozofii Chrześcijańskiej dwudziestego wieku zrodził się przede wszystkim dlatego, że istniał fenomen polskiej filozofii chrześcijańskiej w tym okresie. Ta filozofia odegrała niesłychanie istotną rolę nie tylko u progu dwudziestego wieku, kiedy tworzyły się zręby filozofii polskiej, ale także w okresie powojennym po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, gdzie istniały bardzo duże ograniczenia dla uprawianej niezależnie od ograniczeń ideologicznych filozofii.
Szanowni Państwo, głównym celem, ideą projektu naukowo-badawczego Pomniki Polskiej Filozofii Chrześcijańskiej była szeroko rozumiana promocja najważniejszych polskich filozofów chrześcijańskich w kraju i za granicą. A przede wszystkim chodziło nam o to, aby zagranicznemu czytelnikowi przedstawić polskich filozofów chrześcijańskich, którzy wnieśli istotny wkład w budowanie polskiej myśli filozoficznej oraz polskiej kultury w wieku dwudziestym.
Projekt, który realizujemy w ramach tego grantu naukowo-badawczego przyznanego Akademii Ignatianum w Krakowie, ma na celu przede wszystkim ukazanie polskiej filozofii chrześcijańskiej. Jak sama nazwa wskazuje, mamy dwa przymiotniki. Z jednej strony polska filozofia, z drugiej strony chrześcijańska. Z pewnością adresatami tego projektu, odbiorcami tego projektu są przede wszystkim ludzie na Zachodzie, ponieważ wydajemy publikacje w języku angielskim i także w języku polskim. I chcemy pokazać dwie rzeczy. Z jednej strony chcemy pokazać, że polska filozofia jest żywa, twórcza. Co więcej, że ta filozofia nie ogranicza się do tomizmu, jak bardzo często jest kojarzona filozofia chrześcijańska, ale rzeczywiście w ramach tych kilkunastu filozofów mamy bardzo różne tradycje, nawiązujące do logiki, nawiązujące do fenomenologii, systemy etyczne i wydaje mi się, że chcemy pokazać, że Polacy także mają coś do powiedzenia w ramach światowej filozofii.